Zastanawiałeś się kiedyś, czy podobasz się dziewczynie, czy tylko wydaje ci się, że coś jest na rzeczy? A może zdarzyło ci się siedzieć naprzeciwko niej i kompletnie nie wiedzieć, czy to flirt, czy przypadek? Spokojnie. W tym filmie pokażę ci, jak czytać kobiece sygnały, jak widzieć to, co większość facetów przegapia i jak nie pomylić zwykłej uprzejmości z prawdziwym zainteresowaniem. Ale zanim przejdziemy dalej, chciałbym zrobić małe ogłoszenie. Niedawno napisał do mnie ktoś, kto postanowił wesprzeć mój kanał. Pierwszy, który zrobił taki gest i powiem ci, dało mi to niezłego kopa do działania. Okazało się jednak, że link do wsparcia, który podawałem w opisie filmów, po prostu nie działał. Już to naprawiłem i teraz, jeśli masz ochotę, możesz mnie wesprzeć. Każda, nawet najmniejsza pomoc daje mi ogromną motywację i siłę, żeby tworzyć dla Was jeszcze więcej wartościowych treści. Wielkie dzięki dla tego człowieka i dla wszystkich, którzy już to zrobili. Naprawdę to doceniam. A teraz lecimy dalej. Po co w ogóle wiedzieć, czy się jej podobasz? A po to, żeby mieć kontrolę nad sytuacją i nie tracić energii na kogoś, kto nigdy tobą się nie interesował. Bo twoje emocje i czas mają znaczenie. Warto inwestować je tam, gdzie to ma sens. Kobiety rzadko mówią wprost: podobasz mi się, ale ich ciało często mówi to za nie. Każdy pozytywny gest, uśmiech czy spojrzenie to małe zgadzam się. Oczywiście w idealnym świecie oznaczałoby to zgadzam się, żebyśmy razem założyli dynastię i przedłużyli gatunek ludzki na tej planecie. Ale spokojnie, to dopiero pierwszy poziom gry. Na początku ona po prostu zgadza się dopuścić cię do etapu sprawdźmy, kim jesteś. Ludzie to stworzenia wizualne. Patrzymy na to, co nam się podoba. Jeśli dziewczyna zerka na ciebie, to nie przypadek. Wyobraź sobie, siedzisz w tramwaju, patrzysz przed siebie, przypadkiem łapiesz jej spojrzenie. Odważasz wzrok, po chwili znowu spoglądasz, a ona znów patrzy. Dwa spojrzenia to na pewno nie przypadek. Dwa spojrzenia to zaproszenie. W tłumaczeniu na język mężczyzn. Chodź, zagadaj. Sprawdźmy, co z tego będzie. Wielu facetów w tym momencie się waha. Myślą, może się boi, może ma chłopaka, może po prostu przypadkiem spojrzała.
Nie, jeśli dziewczyna się ciebie boi albo jej się nie podobasz, zrobi wszystko, żeby uciec wzrokiem. Kobiety potrafią udawać, że patrzą w ścianę, w telefon, w reklamę, byle tylko nie spotkać twoich oczu. Ale jeśli spojrzy drugi raz, to znak. Minimum dwa spojrzenia to komunikat. Podejdź, teraz twoja kolej. Ale oczywiście są wyjątki. Wyobraź sobie imprezę ze znajomymi. Siedzicie w grupie, a ona uśmiecha się do wszystkich, rozmawia, żartuje, ale ciebie jakby nie widzi. Ani jednego spojrzenia. Zero kontaktu. I myślisz, no dobra, chyba nic z tego. A właśnie, że coś z tego może być. To klasyczna strategia flirtu. Ignorowanie obiektu zainteresowania. Tak, kobiety naprawdę to czasem robią. Dlatego jeśli dziewczyna w towarzystwie traktuje cię jak powietrze, a z innymi jest otwarta, nie wyciągaj wniosków za szybko. Podejdź, powiedz coś prostego. Zrób krok. Zobaczysz po jej reakcji, czy naprawdę się dystansuje, czy po prostu gra w niedostępną. Kolejny sygnał to oczy. Dokładniej źrenice. Te maleńkie czarne punkty zdradzają wszystko. Jeśli patrzy na ciebie i jej źrenice się rozszerzają, możesz być spokojny. Podobasz się jej. Człowiek nie potrafi tego kontrolować. Gdy coś nas pociąga, źrenice rosną. Najlepiej obserwować to w momencie, gdy już nawiązałeś jakiś kontakt. Gdy rozmawiacie, śmiejecie się, czujecie się swobodnie. Wtedy spójrz w jej oczy. Tylko pamiętaj o kontekście. Jeśli jesteście na imprezie techno, w klubie, gdzie połowa ludzi jest po trzecim drinku, a światła migają jak stroboskop, to daruj sobie analizę źrenic. Ale w normalnych warunkach to działa. Gdy dziewczyna czuje pociąg, jej spojrzenie się zmienia. Robi się miękkie, rozmarzone, jakby trochę zamglone. Czasem sama nie wie, że tak patrzy, ale ty to zauważysz. Wtedy cała jej twarz się rozluźnia, a w tej mimice jest jedno słowo tak. To jej wewnętrzne przyzwolenie. Tak, kontynuuj, podoba mi się to. I tutaj wchodzi klasyka gatunku. Włosy. Jeśli dziewczyna w twojej obecności co chwila poprawia włosy, raz je upina, potem puszcza, znów upina, to nie dlatego, że jest jej gorąco.
To forma autoprezentacji. To jej sposób powiedzenia: patrz na mnie, podobam ci się, prawda? To trochę jak u małych dziewczynek przed lustrem. Przekrzywiają głowę, poprawiają fryzurę, uśmiechają się same do siebie. Tylko że teraz lustrem jesteś ty. I nie żartuję, to naprawdę działa nieświadomie. Zwróć też uwagę na usta. Kobiety bardzo często zdradzają emocje właśnie tam, gdzie nie chcą. Jeśli w czasie rozmowy oblizuje wargi, delikatnie je przygryza albo przesuwa po nich językiem, to nie jest przypadek. To sygnał seksualny. Jej ciało już wie, że cię chce, a umysł dopiero próbuje to ogarnąć. I zanim pomyślisz, że może po prostu ma suche usta, jasne, czasem to możliwe, ale jeśli robi to kilka razy w trakcie rozmowy, a do tego patrzy ci w oczy i uśmiecha się lekko, <laughs> to już nie jest kwestia balsamu do ust. I wiesz co? To jeszcze nie koniec tych małych, nieświadomych sygnałów. Bo ciało kobiety mówi cały czas, nawet wtedy, gdy ona nic nie mówi. Kolejny element, na który warto zwrócić uwagę, to nogi. Tak, dobrze słyszysz, nogi. Jeśli stoicie w grupie i rozmawiacie, popatrz, w którą stronę są skierowane jej stopy. Większość facetów w ogóle nie zwraca na to uwagi. A to prawdziwy detektor sympatii. Jeśli jej ciało jest zwrócone w twoją stronę, a zwłaszcza jeśli czubki butów też celują w ciebie, to znak, że jest tobą zainteresowana. Jej ciało dosłownie chce być bliżej. Kiedy kobieta jest otwarta, całe jej ciało jakby ustawia się na ciebie. Ramiona, biodra, stopy. To instynkt. Pierwszy krok jeszcze przed faktycznym krokiem. I właśnie w takich momentach najwięcej możesz wyczytać. Ale jeśli jej stopy są skierowane w przeciwną stronę, a ona co chwilę szuka wzrokiem wyjścia albo telefonu, nie łudź się, że to przypadek. To tak, jakby jej ciało szeptało: muszę już iść. A co z pisaniem? Bo dziś przecież sporo flirtów zaczyna się od wiadomości. Jeśli podobasz się dziewczynie, to odpowiada szybko. Czasem nawet zbyt szybko. Widzi twoją wiadomość i nie może się powstrzymać, żeby odpisać. Bo w jej głowie włącza się mały niepokój. A jeśli on napisze do kogoś innego, a jeśli stracę okazję? Nie odpowiada zdawkowo. Nie pisze tylko aha albo spoko. Będzie rozwijać temat, zadawać pytanie, dopowiadać. Widać, że chce, żeby rozmowa trwała. A jeśli to ona pierwsza coś proponuje, spotkanie, kawę, spacer, wspólny film, to możesz śmiało odetchnąć. To na pewno nie jest przypadek.
Teraz wyobraź sobie, że już jesteście na spotkaniu. Widzisz ją na żywo. Siedzicie naprzeciwko siebie. Co wtedy? Skup się nie tylko na tym, co mówisz, ale na tym, jak ona reaguje. Patrz na nią, dosłownie. Patrz w oczy. Nie tak pobieżnie, nie na sekundę. Zrób to świadomie. Zauważ kolor jej tęczówek, błysk, maleńkie szczegóły. Poczuj, jak patrzenie w oczy naprawdę buduje napięcie. Jeśli boisz się kontaktu wzrokowego, potraktuj to jak ćwiczenie, bo właśnie w tym spojrzeniu kryje się prawda. Czy jest ci ciekawa, czy tylko grzecznie siedzi. Czasem wystarczy kilka sekund kontaktu wzrokowego, żeby wszystko stało się jasne. W jej oczach zobaczysz wszystko: ciekawość, niepewność, pożądanie. I nawet jeśli w głowie masz chaos, język ci się plącze, a żart wyszedł średnio, jeśli ją pociągasz, to i tak będzie to widać. A propos żartów, to genialny test. Jeśli dziewczyna śmieje się z twoich nawet najbardziej przeciętnych dowcipów, jeśli reaguje śmiechem na coś, co wcale nie było zabawne, to znak, że działa chemia, bo kobiety śmieją się z facetów, którzy im się podobają. To instynkt, nie strategia. Czasami sam się zdziwisz, mówisz coś banalnego, a ona wybucha śmiechem. Nie analizuj, po prostu zapamiętaj. To nie twoje żarty są genialne, to ty jesteś w tym momencie atrakcyjny. Zwróć też uwagę na równowagę w rozmowie. Jeśli tylko ty gadasz, a ona siedzi cicho, zatrzymaj się, zrób pauzę. Nic nie mów. Cisza to świetny test. Jeśli naprawdę jej zależy, nie wytrzyma długo. Sama coś powie, żeby utrzymać kontakt. Bo cisza w flirtowej rozmowie jest jak lekki dreszcz. Albo ją połączy, albo oddali. Jeśli zaczyna mówić, jeśli stara się, żeby rozmowa nie zgasła, to dobry znak, ale jeśli tylko ty ciągniesz temat, a ona daje krótkie odpowiedzi, jakby odhaczała obowiązek, odpuść. To nie flirt, to wywiad policyjny. Jeszcze jedno. Energia rozmowy. Jeśli atmosfera jest lekka, śmiech płynie naturalnie, czujesz swobodę, to super, ale jeśli ciągle się sprzecza, poprawia cię, szuka dziury w całym, to nie flirt, tylko walka o dominację. A walka zabije całą magię. Nie wdawaj się w dyskusję z kobietami, które uwielbiają się spierać.
Najbardziej pociągająca kobieta to ta, która potrafi się z tobą zgodzić. Zgoda buduje bliskość, a bliskość zawsze rodzi napięcie, to chemia, której nie oszukasz. Zwróć też uwagę na dotyk. Nie każdy facet to czuje, ale dotyk to potężny komunikat. Jeśli wiesz, jak reaguje twoje ciało, łatwiej zrozumieć ciało drugiej osoby. Gdy podczas rozmowy dotkniesz jej dłoni lub ramienia, obserwuj, jak reaguje. Czy lekko się odsuwa, czy zostaje, a może sama odwzajemnia gest. Ciało zawsze mówi prawdę. Jeśli w odpowiedzi lekko ściska twoją dłoń, jeśli jej palce nie uciekają, tylko zostają na moment dłużej, to nie przypadek. To jej ciche tak. Nie słowami, ale gestem. I na koniec ten mały trik z pierwszym pocałunkiem. Wielu facetów popełnia ten sam błąd. Czekają na idealny moment. Czekają tak długo, że moment mija. Jeśli patrzysz na nią i myślisz, może teraz, a może jeszcze nie, to już przegrałeś moment. Bo jeśli w twojej głowie pojawiło się to pytanie, to ona była gotowa 10 minut temu. Nie analizuj. Po prostu poczuj to. Jeśli patrzy ci w oczy, nie odsuwa się, uśmiecha się lekko i atmosfera aż drży, to właśnie ten moment. Nie będzie lepszego.